Cześć Paweł, nie przeszkadzam?
O, cześć, cześć Ula.
Jak się masz?
No, dziękuję, całkiem fajnie.
Co tutaj robisz?
Wiesz co, był właśnie Alumni Day. Spotkałem się z paroma fajnymi osobami.
Okej, mam do ciebie serię szybkich pytań.
Mhm.
Zaczynam. Python czy R?
No Python zdecydowanie.
Czym się aktualnie zajmujesz?
Wiesz co, ja się staram pomagać takim klientom, którzy mają strony internetowe, żeby te ich strony działały, żeby ich biznesy działały tak jak trzeba.
Okej, a dlaczego ML?
Wiesz co, jest tak, że na ML jest teraz moda i klienci do nas coraz częściej przychodzą, pytając o ML. I to jest jedna strona, żeby wiedzieć, co im powiedzieć, w czym możemy im pomóc. A z drugiej strony jest to bardzo interesująca dziedzina, coś, co mnie zainteresowało i wciągnęło, coś, gdzie mogę się sprawdzić.
Mhm. A wyzwanie, z którym się obecnie mierzysz w uczeniu maszynowym?
Myślę, że najtrudniej jest mi edukować klientów, żeby pokazywać im, czym rzeczywiście jest machine learning, gdzie mogą go wykorzystać, a gdzie nie ma to za bardzo sensu, jakie dane powinni zbierać, w jaki sposób mogą wykorzystać to, co już mają.
Gdzie widzisz siebie za 5 lat?
Myślę, że chciałbym dalej pomagać moim klientom, ludziom właśnie w tym, żeby te ich biznesy kwitły, żeby było jak najlepiej.
Która edycja?
Jesień 2018.
Jaki kurs?
Podstawy praktyczne machine learning.
Okej, a najmilsze wspomnienie?
No, wygrany konkurs.
Wygrany konkurs.
Jest tak.
Gratulacje.
Dzięki.
Co byś polecił osobom, które dopiero zaczynają?
Myślę, że to, co ja się nauczyłem, to to, że warto nawet małe kroczki robić, ale w miarę codziennie. Ta regularność tych małych kroków zaprowadziła mnie dalej, niż gdybym tak cały czas odkładał jakąś wielką podróż. Po prostu po troszeczku, po troszeczku gdzieś starałem się iść do przodu i to mnie nauczyło naprawdę wiele.
Dziękuję za odpowiedzi. Widzimy się na kolejnej edycji Alumni Day.
Dzięki. Jak najbardziej.